Dobra, więc siemanko, z tej strony Wiktornex i Miki właśnie dowiedział się, <laughs> jaka będzie najnowsza seria z Minecrafta z nim.
O...
E, e, Miki, Miki, zrób...
Czyściłem sobie, czyściłem sobie monitor i miałem przytrzymane ten, zniszczyło mi ziemię, patrzę, wełna.
Nie. Dobra, więc zrób coś, zrób to, co robisz najczęściej w Minecrafcie na początku gry. Po prostu. Ale pierdolnie, pa. Każda rzecz dropi losową rzecz. I ogólnie do tego zaliczają się skrzynki i jeszcze rzeczy. Czyli za, na przykład jak niszczysz to, to też się coś innego robi, więc wszystko jest tak <laughs> pięć razy cięższe. Em, I wpisałem twoje dwie ulubione liczby, e, twój rok urodzenia. Aha, z tego nic nie ma. Czasami nic nie wylatuje, bo po prostu nie wylatuje. Kokosy, kokosy, niszcz kokosy. Z- Pa, patrz jak kokosy, chodź, chodź, zobacz, co kokosy dropią.
Mam jedzenie.
Dude.
To jest kakao, chłopie.
No, no to kakao, kokosy, nieważne, k- kakao, patrz, bogactwo. Odejdź, odejdź na chwilę, nie patrz. Bogactwo, bogactwo.
Wędka. Z czym?
W ogóle, co to jest za skrzynka? Ciekawi mnie, bo to musi być skrzynka jak nic, dobra. To są jakieś strzały? Ciekawe, co dropi e, brzoza. Więc...
Emeraldy.
Mięso! Mamy... Drzewo to jest mięso. Brzoza to jest mięso, człowieku. Mój Boże, to jest piękne. To jest zbyt piękne. Zobacz sobie, patrz. O właśnie, i trzeba niszczyć coś, bo to z tego... Ale... Ej, właśnie, z tych traptorów. Ale to jest dobre. Pamiętaj, że jeżeli, jeżeli coś jest Silk Touchem, to też coś innego może wylatywać. Więc patrz, zobacz, co jest. Patrz. Drzewo to mięso.
Okej.
<laughs> Ej, kwiatki y, z trawy wypadają takie te, takie no, jak to się nazywa? Nie mam pojęcia.
Pamiętaj, że liście też się różnią, nie?
No, jakbyś je zbierał tym, e, jakbyś je zbierał, jak to się nazywa? O, mam te. Mam gravel, mam gravel, lol. Z czerwonych kwiatków. Jest gravel. Bro. Okej, okay, nieważne. O, ej właśnie, jak y, zabijasz zwierzęta, to one też coś innego dropią. Kura nic nie dropi, dobra. Czyli albo pamiętaj, że jeżeli coś nie dropi, to nie znaczy, że ten, tylko to też ma procent. Czyli na przykład jeżeli to jest drop z Blaze'a, to on ma tylko parę procent szans, nie? Dobra, kura nic nie dropi, bo już trzy zabiłem i na razie nic. Ale czwartą zabiję dla pewności. Dobra, nic raczej nie wypada. I śmieszna ta gra będzie, co? Więc to jest nowa seria na kanale. Słabo zacząłem ten odcinek, ale nieważne. Pamiętaj, że sadzonki też się liczą, wszystko się tu liczy. Tak naprawdę, wszystko.
Wiem, z akacjowej sadzonki wylatują e, sztab ten e, surowe rudy złota.
Aha, co, co to jest? Ej, <laughs> świeczki! Kuba, kuba. Świeczki wypadają z tych... Z takiej trawy tutaj, co jest. Takiej wyglądającej jak takie mini drzewko. <laughs> No, świeczki. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No, a ze świeczek przewodnia.
O, siema.
Nadal, nadal jestem na tej kamiennej wyspie.
Widzę cię. No, trochę słabe miejsce, ale patrz na to. Patrz, patrz. Świeczka.
No, a z tego wylatuje groda. Czy tam jak tam. Nie groda.
Serce oceanu. Serce oceanu. No to nie tak źle. Ja mam, ja mam siekierę, więc proście mi tu be... Masz jedną, bo ja mam, ja mam dwie, tu masz.
A z, z czego wyleciała?
E, z, no z tego co... Z kakaowca. Z kakaowca.
Ej, nie wylatuje mi ten. Traptory z drewna.
A to nie wiem. Okej, z różowych kwiatków nic nie ma. A nie, jednak coś jest. Co? Co jest z tych różowych kwiatków?
Czekaj chwilę.
Guziki. Aha, guziki są z tych różowych. Nieważne. Tylko ja <laughs> rozumiem. Guziki. A te liście też się chyba różnią. Nie, te, te liście... Co? Z czego masz diamenty?
Z podwodnej trawy.
Dude, my mamy diamenty z podwójnej trawy. A nie, to są te. Blue carpet. Co? Ej, to... Aha, tu się różnią. Okej, pajęczyna jest z tego. <laughs> O, ale będzie lagować. Złote jabłka, dude. Złote jabłka są koks. Żelazo. Ej, my tu jesteśmy bogaci w tym momencie. My mamy najłatwiejszy drop. Ja pierdzielę. To jest.
Ale odkryłem, o Boże.
Odkryłeś chyba najważniejszą rzecz w tej grze, naprawdę. Ale to jest bardzo mała szansa na te diamenty, mi się wydaje.
Tylko crafting <laughs> trzeba znaleźć.
Crafting to sobie możesz wykraftować. Właśnie craftować to można, tylko tu chodzi bardziej, żeby drewno znaleźć. Ej, enchantowane jabłko!
Dobra, z dywaników. Melon.
Aż mi telefon spadł. Jabłko enchantowane, dude i diamenty. Jaki fart. Czekaj, wyrzucę to. Najgorsze jest to, że my w wodzie jesteśmy. I to będzie jeszcze bardziej lagować przez tą wodę. <laughs> Teraz tak pomyślałem. To jest za enchant. Thorns trzy! Thorns trzy! Dude! Enchantowane jabłko jeszcze. Gościu, my tu jesteśmy ustawieni w tym momencie. Tylko, gdzie ty jesteś? Ty znowu gdzieś polazłeś, ja tu, ja tu szukam te. A tam jesteś, dobra, nieważne. Weź tu też troszkę zbieraj te, bo mam, mamy pełno książek, a one są bardzo przydatne. Cze, czy to było Changeling? Co to było Changeling? Nie pamiętam.
Nie wiem.
Nie pamiętam.
Beczki.
Sweeping Edge jeszcze mamy. Na dwójce. Ej, dude! My mamy najlepszy drop, człowieku, tylko my drewna nie mamy. Właśnie to jest najgorsze, że drewna nie mamy. Okej, teraz tak, skoro mamy tu pełno bloków, to zobaczmy, co one dropią. Bo mamy tory, mamy świeczki, to wszystko dropi co innego, więc trzeba posprawdzać. Co dropi, co dropi świeczka?
Dopiero się. Jest.
Okej, jakiś blok, nie wiem jaki. Dobra, nic nie dropi z tym. Ej, stop, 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 czekaj chwilę. Jeżeli to jest to, co myślę, to my jesteśmy już ustawieni, my już na smoka możemy lecieć, ale to jest tylko mój pomysł, czekaj. Niszczymy to, wylatują z tego traptory i jeżeli te traptory to jest jakaś szansa, że to są oczy, oczy Endermana, to jesteśmy ustawieni, czekaj. Dobra, i niszczymy.
Strzały.
Z czego? Z torów?
No.
Okej, okej, czyli mamy już strzały. Muszę tu poniszczyć, zobaczymy, bo to trzeba zawsze patrzeć, bo to jakaś szansa jest na... Okej, myślałem, że...
Ja wywalam. Ja nie wiem, co ja niszczę już, a co nie w ogóle, nie?
No, czekaj, niebieskie kwiatki. Okej, pół, pół płytki, a te pół płytki... Dobra, więc taka sytuacja, bo nie chciało mi się nagrywać. Te małe to, ten mały, ta, ta mała trawa dropi rzeczy z kopalni, więc jesteśmy ustawieni. Proszę bardzo.
No ja cały czas niszczyłem ją pod wodą, <laughs> to ją robiłem.
To, to teraz chodź mi jedną rzecz wyjaśnić. Podejdź do mnie i wyjaśnij mi jedną rzecz. Muszę to wiedzieć po prostu. Czy to nie jest błąd genera- generatora, czy nie. I ogólnie mamy chyba najbardziej ustawiony seed. Nie zgadnijcie, gdzie mamy drewno. Piszę, niech nap- napiszcie w komentarzu teraz.
A to nagrywasz już?
Piasku. No, no rozpocząłem. <laughs> Znaczy, nie rozpocząłem, tylko po prostu wznowiłem. O, bo ten początek jeszcze nagrywałem. O, dude. Optifine. Ty tu podejdziesz kiedyś? Bo ja ci to chcę, ja ci chcę to wyjaśnić, a, a ty jakby się dalej kąpiesz.
Szukam diamentów i żelaza.
I jest tam pełno. I ogólnie jeszcze mamy pełno enchanting. To jest, to jest najlepszy run, jaki miałem. Szczerze, ja bym z tego nagrywał serię jak porypany. Robiłbym z tego nawet sezony z takiej serii, bo to jest super seria. Tylko sezony by się czymś różniły. Co jest? Coś mi bije? Patrz na to.
Jest.
Z czego to może być drop? Te dwa bloki. Wydropiły mi z jednej rzeczy. Z jednej rzeczy to mi wydropiło. Powiedz mi jak.
Nie wiem.
Okej. <laughs> Okay. No, no, o. Blok złota chyba nic nie robił, ale nie jestem pewien.
Ej, coś, coś było.
A świeczka. Właśnie świeczki chyba nic nie, no nic nie zrobię, to jest właśnie głupie trochę.
A to jednak nic nie było.
To trochę słabo, ale... Okej, czy to się różni? Chyba się różni? To, ej, ej, ziemia się różni, w zależności czy jest nawodniona, czy nie. Jeżeli to są perły, jesteśmy ustawieni. Naprawdę. A z wełny... Tak, czytaj się dalej, jeżeli... Emeraldy są z wełny głównie, bo jest jakiś drop taki chory i są emeraldy, więc no. No i, ale ja bym chętnie name taki został, bo, bo psy tak będę nazywał. Ja muszę znaleźć psy jakieś tutaj. Dobra, ja, ja, ja zobaczę, czy coś dropi ten, ta ziemia. Okej, ona cały czas to samo dropi, ja po prostu źle ją wykopywałem. Nieważne, nieważne. Mój błąd. Okej. A sp- sprawdzaliśmy to? Ten blok? Chyba... Nie, nie sprawdzaliśmy. Właśnie, to może być nasza odpowiedź, bo my już chcemy enderpearlów. Nie, to jest chyba... Nie, to, to nie jest.
<laughs>
Ej, to jest w sumie huge brain, tylko że właśnie zniszczyłeś mi coś, co <laughs> miałem, miałem właśnie zniszczyć.
Tylko potem wylatywała z tego dobra rzecz.
Z tego? Okej, wełna, a z wełny co wylatywało?
A, zapomniałem, że jak to się zniszczy, to nie ten.
Ja...
Ja pindolę.
O.
Zrąb... O, okej.
Ej, no to to jest dobre. A właśnie zniszczę teraz. I co teraz? Z tego coś będzie? Nie. Ale to może być też drop z czegoś. Musimy tego więcej znaleźć. Bo to może, pamiętaj, że to nie jest sto procent szans, jak Enderman na przykład, wiesz. Dobra. To z tego masz. Możesz też craftować, nie? Bo właśnie z tego są te bloki i ty je właśnie tak robiłeś jak chcesz, więc robię tak jak chcesz. A ja zobaczę, co jest z pająków, bo chyba nie widziałem.
Okej, nic nie ma z pająków. Chyba że to są oczy Endu, ja po prostu pominąłbym oczy Endu tak blisko mnie, nie? Pamiętam, że Eleven miał swoją serię i, i w ich serii on powiedział, że mieli takiego seeda, gdzie kwiatki dropiły diamenty, czy tam trawa. I to byłby dopiero dobry seed. Okej, pająki nic nie dropią. Gravel nic nie dropi. Okej, dropi, ale skórę, a skóra się nie przydaje w ogóle. To jest też chyba inna. Nie, to jest ta trawa, o której myślę. Czekaj, ja odejdę na chwilę i zobaczę różne bloki, ok? Bo ja na chwilę tylko odejdę, bo muszę znaleźć inne bloki. W ogóle jeżeli ktoś nie widział Kakaowiec, Kakaowiec właśnie dawał takie rzeczy porypane, więc no, fajny seed. W ogóle, jeżeli ktoś chce zagrać tak, to dam wam linka do strony, gdzie możecie sobie takie randomowe rzeczy zrobić. Dobra, teraz tak pomyślałem, to nie? I wełny można pokolorować, czy nie można?
Można, można. Ja kolorowałem na żółto tą białą.
No to właśnie trzeba znaleźć różne kolory i je pomalować, bo ja mam żółty, mam czer- mamy czerwony, tam jeszcze były kwiatki inne, plus jeszcze z tej, z tej skrzynki na pewno coś wydropi, plus mamy ryby, więc jesteśmy ustawieni jak na razie. Ale później już nie będzie tak <laughs> kolorowo. Ciekawe co dropi. Jestem, a, jestem bardzo ciekawy jednej rzeczy. Ciekawe co dropi bloku diamentu. W sensie diamentu rudy. Jakby to był na przykład, nie wiem, jakieś gówno takie typowe, to by się zesrał. W ogóle pajęczyny dropią z tego, więc lepiej tego nie niszczyć, bo pajęczyny nam nie są potrzebne. O, złote jabłka znowu. Ach, I love this. Pełno książek jest, one się nam przydadzą na smoka. I Miki, pokonujemy tego Withera w tej serii, czy pokonujemy tylko smoka?
Nie wiem, nie wiem.
Infinity mam. Łatwo. Boże, jakie to jest łatwe. <laughs> Nigdy się nie spodziewałem, że ta gra będzie tak łatwa. Ja myślałem, że jakieś gówno dropniemy, że my nic nie będziemy przez... Będziemy przez pół gry szukać w ogóle czegoś dobrego, a tu się okazało, że mamy najlepsze rzeczy pod nosem. Gdzie jest ta książka enchantowana, którą tu przed chwilą widziałem? Do jasnej chłop tam leży. Jakiś najlepszy enchant, aby byśmy go ominęli tak z dupy. To, był, to by było najgorsze. Co to będzie? Pro, projection, protection. Jak to pisze? Projectile projection? Coś takiego? Protection, o, lepiej trafię. O, jest to. Jest ta książka. To będzie jakieś gówno. Fortunka dwa. Ej, ryby tu są. Te. Ryby tu są. Łyby. Palicie ryby tropikalne.
Ty widzisz, co ja dropłem?
Nie widziałem.
Zobacz na czat.
Hidden in the depths? To co to znaczy? Co to... Od czego to był? Bo ja mam po angielsku wszystko. Bo ostatnio...
Zgliszcza.
Skryć to? Dude mi... Z czego? Wyjaśnij mi.
Ja cały czas szukam sobie czegoś z banerów. Z tych fioletowych z kamieni i było, wylatywała y, glina i coś tam jeszcze.
No.
Czekaj, muszę sprawdzić to jeszcze raz.
Okej, e, piorunochron nic nie dropi.
To było to? Tak!
Czy jesteśmy... Czy jesteśmy ustawieni w tym momencie?
Niszcz fioletowe banery, jak wyleci ci ten blok, niszcz go, wyleci ci ziemia, zzie- zniszcz ziemię i będzie, no, świetnie.
Ukorzeniona.
Jeszcze raz.
Czy świeczki coś dropią jednak? To jest ciekawe. A banery fioletowe, tak?
Tak.
To czemu ja je rozwalałem?
Wystarczy kamień.
To czemu ja je rozwalałem i mi, jakby to powiedzieć, nie działały?
Kamień.
Nie wiem, może to inaczej trzeba rozwalać zawsze. Czym ty rozwalałeś?
Zwykłym kilofem. Tylko diamentowy.
Okej. Dobra, czyli zwykły kilof, bo ja wcześniej chyba rozwalałem rę ręką. Nie pamiętam, ale mogło tak być. A ja mam inny kanał, Stone, Stone Brick mam.
Masz chlebek, diamenty i więcej.
To siekierą, dobra, to zależy od tego, czym niszczysz, dobra. No i co z tego? I tam jest ten blok taki, tak?
No.
A, stone'a masz i z tego stone'a możesz sobie stworzyć blok, dobra. Ogarniam już. Dobra, nieważne, ja źle niszczyłem, jak głupi jestem. Nie ogarnąłem. O, mam te brązowe, które ci zabrałem. <laughs> Ej, teraz jesteśmy ustawieni, nie dość, że mam...
Zabrałeś mi większość świeczek.
<laughs> Jesteśmy, ej, jesteśmy w tym momencie nieśmiertelni tak naprawdę. Pamiętam, że Eleveno...
Mam dziewięć świeczki.
Pamiętam, że Elevenowi dropiły z liści totemy nieśmiertelności. Dropiły mu po prostu totemy. I oni nie, nie rozumieli, o co chodzi. I dropiły totemy, to było piękne. To tak, to, to, to byśmy już byli totalnie nieśmiertelni. Jakby nam to, totemy dropiły. Chociaż ja byłbym nieśmiertelny, ty to jesteś nieśmiertelny cały czas, bo ty się na tej grze zna. A ja to tak, ja też jestem, można powiedzieć, że jestem weteranem, ale nie gram dobrze.
No.
Bo kiedyś, bardzo dawno grałem w jakąś wersję mega starą i czuję się jak taki boomer, co nie grał przez dziesięć dni w Fortnite'a i nie wie, co się dzieje, a był event. O, mam ten blok, a czemu tylko jeden? Ale mało tego bloku, dobra. Ale coś to sobie, jak coś to sobie zrobię ten blok. Stop, czekaj, a to jest tak i tak? Nie, jak się robiło ten blok, ten smooth block, y, smooth ten? Jak to się robiło? To się przepalało chyba kamień?
No.
Okej, czyli trzeba przepalić, bo będziemy tego mieli w ciul. A, jest jeden problem, nie mamy cobblestone'a. Przydałby się piecyk, bo mielibyśmy tego w ciul. A ile masz y, teraz tych zgliszczy?
Siedem.
Okej, czyli jesteśmy dosłownie ustawieni, tak można wręcz powiedzieć, bo, no bo jesteśmy ustawieni, co ja mam powiedzieć. O kurde. Okej, czyli nie stawiaj świeczki przy świeczce, bo wyleci ci tylko jeden blok. Już ci mówię, już ci mówię.
No. Też właśnie <laughs> zawiodłem się.
Dobra, y, zielona terakota, to pewnie już sprawdzałeś, ale ja, ja sprawdzę jeszcze raz, żebym ja wiedział. Okej, nic nie dropi. <laughs> Dobra, czyli musimy znaleźć tak naprawdę kilka rzeczy. Głowę Withera, y, Withera znaczy się, szkieleta Witherowego, e, sandstone, perły i pałki blazów. To jest jedyne, co musimy znaleźć, żeby przejść grę. Bo teraz jesteśmy już ustawieni. Mamy diamenty, mamy ten. Chociaż fajnie by było, gdyby z czegoś innego się te diamenty dropiły, nie? Bo trochę laguje przez tę trawę i to mi się nie podoba. Ale w sumie, w sumie wtedy jest śmiesznie, jest śmieszne, jest śmieszne.
Ej, masz, masz trochę pochodni?
Mam ich w ciul, miałem, ale gdzieś wyrzuciłem.
Jeśli masz jeszcze troszeczkę, to weź rzuć w taki dołek, y, który...
E, widziałem gdzieś ten dołek i... <gasps>
To jest właśnie ten dołek, tak, to jest ten dołek.
E, tego... Ja się chciałem tylko upewnić, to wcale nie jest tak, że przypadkowo w niego wpadłem, to było tylko upewnienie, że jestem debilem. Dobra, poszukamy jakichś rzeczy. Dobra, ja, ja nie musisz mi tego oddawać, ja se to, ja, ja se nowe wykraftuję, ja tu mam pełno tego, to, to se nowe zrobię. <laughs> To nawet dobrze, bo se zrestowałem trochę ten cały ekwipunek, bo on był trochę zasyfiony gównem. Trochę bardzo był zasyfiony. E, dobra, niszczymy dalej. Musimy tu wszystko zebrać. Okej. Ja może będę, dzięki temu pustemu ekwipunkowi będę teraz wiedział, co dropi dokładniej. Czy wszystko sprawdziliśmy, bo mogliśmy czegoś nie sprawdzić, a tu wszystko, mam pusty ekwipunek i już mam połowę zapełnioną. Zaraz ci tam rzucę jakieś te, te pochodnie, bo już... Pamiętasz, jak kiedyś na pochodnie mówiłem świeczki?
Tak.
A wiesz, że teraz nie mogę tak mówić, bo pochodnie teraz, że są świeczki i pochodnie i to jest zupełnie co innego teraz w Minecrafcie. Teraz mam takie confuse, czy ja mam na to mówić świeczki, czy <laughs> tak nie wiem co powiedzieć, takie zaraz ci dam, co ja mu dam? Nie wiem co powiedzieć totalnie. Zaraz ci tam rzucę, mam ponad, ponad stack na pewno. Dobra, więc świeczki nic tam nie dropiły ciekawego, to już wiemy. Dobra, to jest ta dziura, żeby się nie wdupił znowu. E, masz jeden i masz dwa staki, dobra, powinno ci wystarczyć. E, dobra, mamy złoto, mamy glowberries. Skąd ten iron pickaxe? A, to nawet nie muszę tworzyć. E, I wszystko, co tam dostaliśmy. Jeszcze sprawdzę wszystkie tory. Czy wszystkie tory sprawdzaliśmy, bo nie jestem co do tego pewien. Dobra, to jest normalny tor, to jest taki tor. Czemu to się połączyło? Nie chcę, żeby się połączyło. Dobra, niech się połączy, mam to gdzieś. I dobra, sprawdzam. Tylko może trochę sobie, o, ekwipunek przeczyszczę, żeby było wiadomo, co dropi. Okej, to już wiem, co dropi. Strzały dropią z którychś tam tych torów, to już wiemy, to już było wcześniej. Tylko przydałoby się drewno. Dobra, to idę po piasek. Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że ja teraz będę miał taki confuse, co w ogóle dropi co. Jak my będziemy mieli na przykład trzy dni od tej przerwy, od tej, od tej serii, nie przerwy, jak będziemy mieli trzy dni przerwy od tej serii, to my nie będziemy wiedzieli, co dropi. Będziemy musieli to jeszcze raz sprawdzać, tak naprawdę. Chyba że sobie zapiszemy gdzieś. Ja mogę w sumie zapisać, ale nie wiem. Dobra, mam dużo diamentów, czemu nie? Okej, z tego dropi to, z tego co będzie dropiło. Banner, banner, banner żółty, z baneru żółtego coś je. Zniszczę go może siekierą, okej. Jest sadzonka. Sadzonkę już chyba sprawdzałeś, nie? No siekiera. Siekiera dropi z sadzonki dębu. Zwykła siekiera. Z czego to może być? Mnie to dziwi trochę. Z czego to może być drop? Pomyśl na logikę, z czego to może być. Guziki dropią z tych półpłytek dud. Blaze rody! Znalazłem blaze rody! Ej, nie uwierzysz jak. Jak będziesz tu na górze, to ci powiem, nie? To ci pokażę. My jesteśmy ustawieni. Mamy już blaze rody. Ale to był, to był taki przypadek, że ja to znalazłem.
No.
To, to tak naprawdę ty mi pokazałeś możliwość zdobycia tego. Tylko nie pamiętam teraz, co się stanęło.
O!
Umrzesz? Oby nie. Nie umieraj mi tam. Nie umieraj mi tam. Już wiem, skąd są blaze rody. Ej, ale tu zawsze dropią.
Kopałem się pod siebie i wiesz, co się dzieje zazwyczaj w jeden osiemnaście gdy się...
Lawa? Ej, ale często...
Już, już, już nie lawa.
Mam...
Mam, mam osiem, mam osiem blaze powderów. Dude, ale one często dropią. Ej, mamy bardzo łatwy dostęp, tylko teraz muszę się ciebie spytać paru rzeczy. Skąd coś takiego masz, ale to akurat... Myślę, że dużo nagramy, w sensie dużo nagramy, ja to po prostu potnę, te niepotrzebne rzeczy i wtedy dopiero... Dobra, już chyba wiem, skąd to miałeś. Dobra, mamy chyba najłatwiejszą wygraną w tej grze, tak naprawdę. Bo już wiem, skąd wziąć Blaze Rody.
Uuu.
Nie wiem jeszcze, skąd wziąć oczy, oczy Endu. Znaczy, oczy Endermana, no, Endu. Ja tak po prostu mówię Endu. Tu weźmiemy to i to się przyda. Dobra, to się rozwala, to wtedy były te świeczki. A nie, najpierw dirt, a potem świeczki. Dobra, mam za mało tych.
Mam piecyk.
Piecyk? No to nice, dude. E, no to, to super, nie?
Możemy przepalać te.
To teraz przynieś to na górę, <laughs> bo to na górze się przyda. Fajnie by było jakiś domek wykopać. Ale to chyba nie ma różnicy, czym niszczysz. W sensie jakim rodzajem tego, tylko to zależy, czy masz silk toucha, czy nie i czy na przykład niszczysz siekierą, czy kilofem, to chyba się nie liczy od tego. Ale guziki możesz mieć na przykład. E, wiaderko nie mam, ale mam dużo, że... Co jest? Ej, to cały czas dropią te blaze rody. Już mam...
Potrzebuję coś do miękkiego ląd- lądowania.
Mam czternaście blaze powderów. E, wystarczą tylko perły w tym momencie. Jesteśmy bogaci. A czemu to tak często dropi? To musi być drop, nie wiem, z jakiejś skrzynki czy coś? Jakaś skrzynka ma blaze rody tylko, bo to niemożliwe, żeby tak często to dropiło. Bo to rzadko chyba dropi z blaze'ów. Chociaż może często, nie wiem. Przydałoby się łóżko, tak teraz pomyślałem. A masz tam możliwość zejścia? Zeszłeś?
Tak, tylko wpadłem w wodę, z której nie mogę się wydostać.
E, dobra, więc lecę tam do ciebie też. Tylko tu sobie pochowam parę rzeczy najważniejszych. Ej!
Muszę dropnąć z tego, dropnij z tego.
Jest jedna sprawa. Mam drugie enchantowane jabłko. Dwa enchantowane jabłka, ok, rozumiem?
Okej.
Dobra, wszystko już chyba pokładłem, to co najważniejsze, więc y, nie wiem, czy mi się...
Zjedz to, enchant- zjedz to enchantowane jabłko.
Nie, nie chcę, <laughs> nie chcę marnować. To, to zostaje w ekwipunku na zawsze.
S- Bo nie masz wiadra, więc y, zginiesz, gdy spadniesz do tego dziury, a jak nie zjesz je, to zostaną ci dwa serduszka.
E, skąd ty to wiesz? <laughs> Lecę. O kurde, a to nawet więcej niż dwa. Dobra, a gdzie ty jesteś? Aha, tutaj. E, patrzyłeś co e, dioryt e, ten dropi?
Weź, chodź tu w końcu, pomóż mi, bo zanim itemy znikną.
Ale... Ale gdzie ty jesteś? Ja cię nie, ja nie wiem, gdzie ty jesteś, człowieku. Ja nie ogarniam.
Y, No, nie widzisz niku, no, patrz na nick.
No właśnie nie widzę, bo Minecraft jest upośledzony czasami.
No, ja twój widzę.
O, widzę, dobra.
Musisz sobie...
Widzę, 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 idę, idę, idę. No, ja...
Rzuć mi coś, rzuć mi coś.
Co ci mam rzucić? Czekaj, no, nie mogę wejść do góry. Fuck, no fuck. Dobra, czekaj, masz, masz bany. <laughs>
No ale coś do... Blok jakiś, blok!
E, no, e, dobra, masz, e, masz bloki. Tam ci rzuciłem stone'a. Nie wiem, on gdzieś tu leci. O, le, jest tam, jest tu, tu jest, tu jest, tu, tu.
Nie widzę, zaraz zginę.
Do góry, do góry. Czemu ty...
Nie widziałem.
Gdzie ty jesteś? What? O tu, dobra. Gdzie ty cały czas? Ja ci nie widzę. O tu, siema, siema, chodź. Tu do mnie. Do mnie, ja mam bloki. Te, te briki wziąć stąd, te netherite scrapy. Wezmę, bo możemy tu już nigdy nie wrócić. <laughs> Tak naprawdę. O dobra, czyli wszędzie jest woda, nice.
Już mi się to nie podoba. Mam drewno jakieś? Miałem drewno i go nie mam. Zwaliłem, no tak. Co, co dropiło? Żelazo chyba. Kurde no. Teraz szukam żelaza, <laughs> żeby drewno znaleźć na drzwi, żeby bez problemu się wykopać do góry. Znalazłem mega długą kopalnię i znalazłem... Dobra, to nie jest wyjście, ale jest coś długiego. Okej, to nie jest to, co myślałem. To ze złota. Nie ze złota też nie. To z czego to dropiło? A, bo <laughs> ja rozwalałem normalne żelazo. A ten creeper nic mi nie zrobi, haha. Macie na ryj. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Speedrun, speedrun do góry. Speedrun do Mikiego. <laughs> Dobra, jest trzydzieści sześć minut nagrania, jeszcze nie kończę. Nie wiem, czy wystarczy mi... Okej, chyba jest jakaś kopalnia. Jestem chyba uratowany, chyba. Bo chyba to jest słowo klucz. Nie wiem, czy ja się przekopię jakoś, czy jakoś do góry pójdę, ale nie muszę marnować tylu bloków, więc to jest jakiś plus.
Ja za chwilę będę musiał jechać.
Dobra, to wtedy zakończymy odcinek. Kopię się do góry, chociaż jest jeden mały problem. Nie wiem, czy się kopię do takiego momentu, gdzie ty jesteś. Czy się nie kopię po prostu przypadkowo do góry. Chyba się kopię przypadkowo do góry. Szukam bloków. Dajcie mi bloki. O, są bloki. Ile tego chleba? Nie dawajcie mi chleba. Nie, właśnie I need blocks. No bread. I not need bread. I need... Czemu się dwa banery postawiają i mi się... A, okej, czyli mi się niszczy jeden na drugim. To nawet plus, bo nie muszę marnować bezsensownie siekiery aż tak. Ej, dobra, jest sporo chleba. Bread. Mam ponad... Jeden stack mi wyszedł z dwudziestu trzech. Dobra, mam trochę bloków, jak coś to się ogarnie. Dobra, ten chleb... My jesteśmy tak naprawdę już ustawieni, bo nie dość, że mamy nieskończoność chleba z ziemi, z stone'a, jesteśmy ustawieni. <laughs> Potrzebujemy o banery. Banery się przydadzą, bo jakby mi zabrakło, to bym mógł się banerami zawsze odratować, żeby bloki dostać. Ten odcinek będzie mocno pomontowany, tak mi się wydaje. Pewnie w pewnych momentach będzie słyszeć, które osoby w moim domu. Palić to nie mam co robić. Przerwa ma była na kanale, to trzeba coś nagrać w końcu. Nie można tak zostawić widzów, widzów przez duże W. W ogóle niedługo sobie FNAFa nowego kupuję. W końcu mam trochę pieniędzy, więc mogę sobie kupić. Wiem, że będzie spóźniony, ale on jest zbyt idealny, żeby go sobie nie kupywać, nie? Jest ziemia! Jestem praktycznie na powierzchni. A! Jestem na powierzchni, mordo. Szybko nadajcie mi te bloki, Jesus Christ, tu jakieś bloki były. To nie to. Jakieś bloki, no nie ma tu żadnych bloków, nie ma. Nie wiem, czy zdążę się podsadzić. No nie. Mogę... Nie mów, że mogę się podsadzać. Z tego karpety z tego wylatują. Są jakieś bloki. Najgorsze jest to szukanie tych bloków. Ja właśnie wyrzuciłem enchantowane jabłko, nie? Jest, dobra, mam. E, to jest jakaś jaskinia. Wyjdę, wyjdę. Jest! Jestem na powierzchni. Mordo. Jest. Wyszłem. Gdzie to jest? Jestem, jestem w jakimś zadupiu. Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jesteś. Chyba... Czekaj, czekaj, czekaj. Jestem na jakiejś górce, tu jest jakaś góra wielka. Nie wiem. Ej, nie wiem, co mam robić. A, nie ma komend, dobra. To nie wiem, jak cię znajdę. Napisz mi kordy na czacie, bo chętnie się dowiem, gdzie jest. Nie wiem, czy w dobrą stronę idę. Jakiego chyba zatkało od tego wszystkiego. Okej, chyba znalazłem. Dobra, już nie musisz pisać, nieważne. Już, już, już nieważne, już. Chyba idę w dobrą stronę. Tak, idę w dobrą. Dobra, znalazłem. Witam, jestem. Witam, wróciłem. Mariola, wróciłem z wyprawy. Jak ci się podoba?
Dobra. E, gdzie są te stony? E, tu masz ten netherite cały. W tym barelu. Jednym. Dobra. Chyba kończymy odcinek, co? Weź kiwnij głową.
Nie wiem. Daj mi czaszkę creepera i resztę itemów, które miałem. Czyli z, jak sobie, jak sobie kilo
Masz... To jest, to jest twoje... E, diaksowy ki... Diaksowy kilof to twój, bo ja tam ci zgubiłem. Tu masz trochę chleba, tu masz trochę breda, tu masz to... Czemu ci się to nie zbiera, nie mam pojęcia. Weź sobie jeszcze wiaderko, tak z... Czekaj, tak z pół staka. Jak to się brało jabłka, żeby na pół je podzielić?
klikasz yy, prawym.
A, dobra, masz pół, pół staka, e, pół jabłek. No, to chyba wszystko.
Dobra, to ja muszę kończyć w takim razie.
Dobra, więc F jeden i F pięć i dobra. Chodź tu. <laughs> Obok mnie. Dobra, więc...
Statek ci oddaję, bo i tak to zrobiłem podczas kiedy ty się kopałeś.
Dobra, więc to jest pierwszy odcinek z tej serii. Jak widzieliście, był bardzo chaotyczny, ale o to chodzi. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. To będzie seria z Mikim, a jeżeli będą kolejne sezony, bo chciałbym, chciałbym sezony, bardzo fajnie to wyszło, to będzie, sorry, z innymi osobami albo na innych zasadach. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Cześć.